Witam w dzisiejszym odcinku Futbolowo na YouTube. Pozdrawiam Jaro od razu. Jęczał, żeby mi zrobi, żeby zrobić ten filmik, a więc robię. Więc zaczynamy. Znakomita wiadomość z Hiszpanii. Barcelona grała ze Sportingiem Gijon jeden do zera. Po gole Pedro asystował przy tym golu Andrés Iniesta. Zaraz po tym meczu został rozegrany drugi mecz Realu Madryt i Deportivo La Coruña. Od kilku lat, dobrych kilku lat Real nie mógł zdobyć tego stadionu, jednak teraz się udało. Real wygrał trzy do jednego. Trener Villarreal zwolniony. W końcu działacze zwolnili tego trenera. Powodem są niezadowalające wyniki drużyny, która w, ta w tabeli Ligi Hiszpańskiej zajmuje dziewiąte miejsce. Następcą trenera Villarreal będzie Garrido, Juan Carlos Garrido konkretnie. W poniedziałek został trenerem pierwszego klubu hiszpańskiego Villarreal. Raul nie ma w planach odejścia z Realu. Będzie chciał zostać do końca kariery w zespole królewskim. W Pucharze Króla Sevilla wygrała z Getafe w pierwszym meczu dwa do zera. Real Madryt nie chce przedłużyć kontraktu z Jerzym Dudkiem i znalazł już zastępcę. Będzie nim Diego Alves z Almerii. Chelsea remisuje na wyjeździe z Hull City. W meczu padły dwie bramki. Pierwsza bramka dla Hull, druga dla Chelsea. Mecz zakończył się wynikiem jeden do jednego. Druga połowa bez goli. Szczęsny pozostanie w Brentford do końca sezonu. Został wypożyczony. Robbie Keane w Celticu. Przy okazji już zadebiutował. Próbował strzelić bramkę, był na pewno najlepszym zawodnikiem na boisku, ale nie udało się. Celtic przegrał ten mecz. Czy wróćmy. Manchester pokonał Arsenal trzy do jednego na Emirates Stadium. Inter pokonał Fiorentinę jeden do zera na San Siro po golu Diego Milito. To na tyle w dzisiejszym odcinku Futbolowo na YouTube. Pozdrawiam i jeszcze raz dzięki za obejrzenie tego filmiku. Narka.